Jedno życie, ziomuś, mam, nie zamierzam go tu tracić. Wyjebane, ziomuś, mam, czas tu przesortuję braci, bo nie jeden małolacik odpierdala tu teatrzyk. Za kureskie zagrywki chuj do dupy i do patrzy. Ja zajdę tutaj na szczyt, sam do celu powolutku. Nie będę się tu płaszczyć, żeby nagrać w twoim studiu. Nie będę się tu płaszczyć, żebyś nagrał ze mną fita. Sam zrobię solo numer, przy którym twój będzie lipa. Wpierdalam się na bita, pierdalam się z rymami, pierdalam się jak kocur, pierdalam się jak tsunami. Możesz mówić taki mały, ja od tego rosnę wielki. Ja chcę wykręcić cyferki, pitos przytulić konkretny, wykręcić chuj wyświetleń, dla hejterów chuj do pizdy. Nie wiem, czemu taki jestem, ale zawsze byłem inny, bo musiałem tu dorastać szybciej niż kurwa ci inni, bo życie dało pizdę, a nie tu zamieszkać w willi. Bo życie dało pizdę, a nie tu zamieszkać w willi.